Siemaneczko, z tej strony Karolajn i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie drugi odcinek Minecraftowej serii Biedronka i Czarny Kot. Niestety Czarnego Kota dzisiaj nie będzie z nami, gdyż ma dalej problemy techniczne, ale na pewno się pojawi i chcę zrobić w trzecim odcinku z widzami gierka. I zapomniałam dodać, że jak widzicie jest właśnie tutaj na serwerze Vertes, Ula Ulaska i LJ.pl. Jak widzicie, może będą z nami grać. No to zaczynamy. Nie widzę tu LJ'a, ale go widziałam. Tam gdzieś tutaj biegał. Może zobaczymy, może gdzieś tu będzie, ale wątpię w to. Nie wiem, ktoś był tu. No są nadal. Nadal tu są. Na pewno oni będą na Minecraft Party. Tak myślę. No to zaczynamy naszą pierwszą gierkę. To jest, że piasek z góry spada na nas, a my musimy uciekać i patrzeć w dół, żeby nie wpaść w dziurę. No to <laughs> jedziemy. Jak na razie jest dobrze. Mamy dużo miejsca. Ma 10 graczy zostało. O nie, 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 nie. O mało co. O tu pójdziemy. Okej. Może tutaj pójdziemy. Tu za dużo ludzi jest. O mało. Jezu. Muszę patrzeć w górę, bo dalej jest tyle graczy. Okej, tu będziemy stać. Chyba 7 graczy. 6, 5. Może to wygramy, a może nie. O kurczę. Masakra. Kurczę, nie umiałam tam skoczyć, a tak by było dobrze, ale jest trzecie miejsce. Mamy trzecie miejsce. Jest dobrze. Tej gry to za bardzo nie lubię. Kurczak. Kurczak. Co to było? Dlaczego ja nie mam elity? Jeszcze tego Karolajn na biało. Okej, o kurczę, zombie idzie. Jak mam zombie zabić? No i co ty zrobił, Oskar? Idź ode mnie. Nie idźcie tutaj, ani nie próbujcie tutaj iść.
O nie, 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 nie idź tu. Sio. Sio, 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 sio. Ja tu nie wiem, jak ich tu zabijać. Ale chyba będę mieć trzecie miejsce. Jeśli się nie mylę. W ogóle nie wiem, o co w tej grze chodzi. No, trzecie miejsce. Bo jest się zombiem i się goni innych, no. Nie wiem, ja tu idę. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. No i zabił mnie, nie. O, tego też nie lubię. Tego też nie lubię, bo nie wiem jak tu. Bo potem mnie zabiją i ja będę pierwsza. Kogo mam zabić? Nie, nie idź na mnie, nie, bo nie wiem kogo tu zabić. Nie wiem gdzie on jest, boję się wszystkich. Nie lubię tej gry. Ktoś mnie goni? Nie, dobra. To tu się schowie. Nie idzie tutaj? Nie idzie, dobra. <clears throat> A będę tu czekać. Dobra, 7 graczy zostało. O nie, ktoś idzie. Dobra, idę tutaj, szybko uciekam. Uciekam. Szybko. Okej, 4 osoby zostały. A gdzie on jest? Ja na serio tej gry nie lubię. Tu nie idzie, dobra. 2 na 2. Tu jest. Chodź tu. Ja pier. Ej, co to on ma? On ma tego. Nie ma cheatów. Widzieliście? Biegłam, biegłam i nic. No ale miałam drugie miejsce. Jest spoko. Dobrze, to lecimy. Nie. Szybko. No ej, dlaczego? Idź sobie. No, kurczę. No, 8. miejsce. Nie dało rady. Następna gierka. Parkour. Może tutaj mi się uda, bo na Jasiu mi się nie udało, niestety. Tu na skos, tu tak, lecimy. 1, 2, 3, hop, hop, hop. O, o! I tu mi się udaje.
Pomalutku. Hops, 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 hops. Nie! Dlaczego spadłam? No i teraz tam nie dojdę, no. Co to było? No nie. Dobra. Jeszcze raz. Tak samo muszę skakać. No i teraz nie umiem. A tak dobrze mi szło. I już przegrane. Szóste miejsce. To też jest, tego też nie lubię. Ale ostatnim razem no, dobrze mi to szło. Pójdziemy do góry. Do góry, do góry, do góry. Pójdziemy tu. I już mnie zabili. Wiedziałam. Za dużo graczy było w jednym miejscu. O, i już. 9. miejsce. Ostatnie pewnie. O, to nawet jest fajne, tylko ostatnim razem trafiłam w czarną i 0 punktów było. Ale może mi się uda. Ale mam takie lagi, jak widzicie. No, nie umiem trafić. O, jest. No czemu nie umiem ten... O jest, kurczę, nie. Bijcie mi ich. Jest, drugie mam miejsce. Jest, drugie miejsce mam. Ile? 69 punktów miałam. No to nie jest trudne, tylko trzeba z łukiem strzelać pod te baranki, co tam leciały w dół. Krówka. Zabiłam, zabiłam, zabiłam. Kurczę. Nie działa mi tu szybkie bieganie. Jest, jest, jest. Jestem pierwsza, ale zaraz będę pewnie druga. No. Szybko, krówka. Nie, minus 50. Nie.
Nie, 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 nie. I dziewiąte miejsce, bo minus 50 trafiło mi się. Niestety. O, tu sobie dam F5, bo tu się fajnie potem, bo tu się fajnie na F5 lata. I nie wiem, gdzie mam latać. Chyba tutaj. Nie, kobietko, tak to się nie bawimy. O nie, fajnie, super, pięknie, ładnie, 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 ładnie i ładnie. Super. Nie no, tato ma dużo pola. I co ona zrobiła? Widzieliście to? Tyle pola, tyle pola zmarnowanego. Ja nie wiem, co ludzie robią. Piąte miejsce. Bardzo ładnie. Dobrze, dalej. O to też zawsze czasami chcę dobrze, a wychodzi źle. Niebieski ten, zielony, biały, zielony, zielony, brązowy, to chyba szary, dobrze? Żółty, czerwony, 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 żółty, pomarańczowy, zielony, żółty, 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 pomarańcz, żółty. Szybko, no ej, żółtego nie ma! Szary. Nie, co to było? No, o, myślałam, że jestem kurczę trzecia. O, tego nie lubię za bardzo, bo sama siebie podkopuję w tej grze. Ale <laughs> jakoś dałam radę. O, myślałam, że wpadnę do tej dziury. Dobrze. Jak ktoś mnie podkopuje, bo mi się wydawało. Nie! Wiedziałam, do dziury wpadam. A tak było fajnie. Przez to tej gry nie lubię, bo do dziury zawsze wpadnę. O, to też jest ciężka gra. Bo zawsze mi kradną tutaj potki. Nie kradnijcie mi potek, ja nie mam potków, ludzie, dajcie mi potki. Trzeba uzbierać tutaj, bo jak potem się nie ma, to jest ciężko. Ja tu potków nie mam.
Dobra, na razie zbieram potki, zanim mi się zlaguje mi tu wszystko. Nie, nie! Szybko podpijcie ludzie. No i przegrane. Nie dałam rady. Piąte miejsce. To jest ciężka gra. Może w tym mi się uda. Ale już jest więcej graczy, widzę, że jest 18. Hop, biegnijmy, biegnijmy, szybko. Biegnijmy. No, biegnijmy. O, jestem pierwsza. I zaraz będę ostatnia. O, nadal pierwsza. I jest! Jestem pierwsza! O je! Wygrałam w czymś wreszcie. <laughs> O, to też fajna gierka jest. To jest chyba więcej gierków niż u Jasia. Najlepiej jest te zbierać te 6 punktów i uważać na... O, 6! Jest! 6 mam! Okej, jedziemy dalej. Tu tak, tu tak. Na pewno wzięłam minus 50, bo nie wiedziałam. Kurczę, zbieraj mi tu. Nie no. 8. miejsce, bo znów minus 50 pewnie wzięłam. Tak mi laguje, że ho, ho, ho. Dobra, ja tu zawsze idę w kąt. Mi się lepiej potem tutaj kopię. Może coś tu znajdziemy. Ale lagi mam. Ja nie mogę. O, jest jeden. O, drugi. No nie umie się. O, i to jest to. No, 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 no.
Tu trudno znaleźć coś, ale jest git. No szybko, bo chcę mieć trzecie miejsce. I mam trzecie miejsce. Jest dobrze. I najlepsza gierka, w której i tak przegram. Albo i nie. Szybko uciekamy, bo nas to dogoni. Dobrze, jest dobrze. Fajna taka gierka sobie. Nie! I wiedziałam, że mnie dotknie to i umrze. Niestety. Jeden raz mi się uda wygrać, jeden raz mi się nie uda wygrać. Ale jest dobrze. Jak na razie coś tam wygrałam. I 9. miejsce. Mamy. Jest dobrze. O, to też lubię. Bo szybko tak trzeba nabijać. Nabijamy szybko, pierwsze miejsce mamy. Dobrze, że żaden mi nie pali. Tutaj takie kółko, tak tu. Już mam prawie 300. O, 300 jest. Nie, ktoś mi pali, nie palcie mi. Co wy robicie, ludzie? Nie wolno tak. Ja wam nie palę. Teraz wam zapalę. Macie. I tak wygrałam. Oh yeah. Oh yeah, wygrałam. Popcorn. Dobry popcorn. No tak jak na serwerze Jasia, to prawie to samo, te same gry są, ale tu jest ich więcej. Ja tu zawsze skakam sobie, a pod koniec już tak bardziej uważam, żeby nie wpaść do dziury tej tutaj lawy. No, fajne to są gierki, takie inne niż u Jasia, ale niektóre są te same, no. Bo nic innego tutaj nie idzie już wymyślić na Minecrafcie. Dobra. Już trzeba tak powoli zastopować tym skakaniem, a potem wpadniemy w lawę. Tu. Tak.
I drugie miejsce. No to jest taka trochę dziwna ta gierka, bo no, trzeba bić innych, żeby ich odepchnąć. I spadłam. Trzeba najwięcej punktów zdobyć. Lepiej na shifcie tutaj być. Ale wtedy, kurczę, mnie odepchnęli daleko. Widzę, że tu też mają te haki. Ostatnim razem widziałam, że koleś sobie stał i nic. Ani go uderzyć nie szło. No, ludzie. Ile ja mam punktów? Dobra, mam 28. No i znów. To chyba tutaj na tym polu się da, żeby na... O! Już miałam większe. Szybko, no. I czwarte miejsce. A chciałam mieć trzecie. Ale nic. O, to jest fajna gierka, bo się biegnie tak szybko i skacze. I biegniemy, hop, biegniemy, hop, biegniemy, hop, i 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 biegniemy, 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 biegniemy. I jeszcze jeden i wygrałam! Oje! To jest łatwa gierka. I to już koniec naszych gierek minecraftowych na dzisiaj. Jak widzieliście, coś tam mi się udało wygrać. No i to chyba wszystko. No i jeśli chcecie zagrać ze mną, to ja napiszę w komentarzu komentarz taki, że pod tym komentarzem piszcie, kto właśnie chce zagrać, to ja to tak zrobię, żeby tak po dwie, po trzy osoby na jeden odcinek, żeby was nie było tam za dużo, ja was tak podzielę i możemy właśnie mówić przez Skype'a albo jak tam, jak to tam to woli, ale najlepiej przez Skype'a, bo bardziej się idzie dogadać. No to dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na mój fanpage, do mojego sklepu. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmikiem. No to siemanko!